Dzień dobry, jestem dr Marek Nowak, specjalista medycyny anti-aging i neurobiologii. Dziś podzielę się z Państwem czymś wyjątkowym, czterema prostymi nawykami, które dosłownie odmładzają organizm na poziomie komórkowym. Codziennie spotykam pacjentów zmagających się z przedwczesnym starzeniem, chronicznym zmęczeniem, problemami z pamięcią, bólami stawów i utratą energii życiowej. Większość z nich myśli, że to nieodwracalny proces związany z wiekiem. To nieprawda. Najnowsze badania z dziedziny epigenetyki i biologii molekularnej pokazują coś niezwykłego. Możemy dosłownie odwrócić biologiczny wiek naszych komórek poprzez cztery proste, codzienne nawyki. To nie jest kwestia wyglądu, to głęboka regeneracja na poziomie DNA, która przekłada się na realne odmłodzenie funkcji organizmu. Poznajcie panią Annę, 58-letnią nauczycielkę, która trafiła do mnie pół roku temu. Anna czuła się, jak sama mówiła, jak cień samej siebie. Chronicznie zmęczona, z pogarszającą się pamięcią, sztywnymi stawami i skórą pozbawioną blasku. Badania wykazały, że jej biologiczny wiek przekraczał wiek metrykalny o prawie 12 lat. Anna była załamana. Myślała, że to nieodwracalne. Wdrożyliśmy cztery nawyki, o których dziś opowiem. Po 6 miesiącach Anna wróciła na badania kontrolne, jej biologiczny wiek zmniejszył się o 8 lat, poziom energii wzrósł dwukrotnie, pamięć się poprawiła, a nawet jej skóra odzyskała jędrność. Doktorze, powiedziała, czuję się jak nowonarodzona. Moje dzieci pytają, co zrobiłam, bo promieniuję energią. Przyznaję, że kiedyś sam byłem sceptyczny wobec takich twierdzeń. Jako lekarz wykształcony w tradycyjnym systemie. Skupiałem się głównie na leczeniu chorób, nie na odwracaniu procesów starzenia. Jednak podczas stażu na Uniwersytecie Harvarda spotkałem wybitnego profesora epigenetyki, który pokazał mi rewolucyjne badania dotyczące plastyczności naszego biologicznego wieku. Te badania, wraz z moim 15-letnim doświadczeniem klinicznym, całkowicie zmieniły moje podejście do medycyny i procesu starzenia się. Problem z przedwczesnym starzeniem leży głęboko w naszych komórkach. Nasze telomery, czapeczki chroniące końcówki chromosomów, skracają się z wiekiem, co prowadzi do starzenia komórkowego.
Dodatkowo, nasze mitochondria, elektrownie komórkowe, tracą wydajność, produkując mniej energii i więcej wolnych rodników. Proces ten jest przyspieszany przez chroniczny stan zapalny, który większość z nas nieświadomie podsyca codziennymi nawykami. Nawyk pierwszy. 16-godzinne okno żywieniowe. Wyobraźcie sobie, że wasze komórki to samochody, które potrzebują czasu na konserwację. Badania opublikowane w Cell Metabolism pokazują, że ograniczenie spożywania posiłków do 8 godzin dziennie i post przez pozostałe 16 godzin aktywuje proces autofagii, naturalnego mechanizmu odmładzania komórek. Autofagia to dosłownie samozjadanie. Komórki usuwają uszkodzone części i regenerują się. To jak wewnętrzny system recyklingu. Badania prowadzone na Uniwersytecie Tokijskim wykazały, że regularna autofagia może wydłużyć telomery i odmłodzić mitochondria. Nie musicie głodować. Po prostu jedzcie pierwszy posiłek, na przykład o 10, a ostatni kończcie o 18. Woda, niesłodzona herbata i kawa są dozwolone poza tym oknem. Pan Tadeusz, 62-letni inżynier, skarżył się na chroniczne zmęczenie mimo 8 godzin snu. Po 2 miesiącach stosowania 16-godzinnego okna żywieniowego jego poziom energii wzrósł tak znacząco, że wrócił do gry w tenisa, którą porzucił 15 lat wcześniej. Czuję się, jakbym cofnął się o 2 dekady, powiedział podczas wizyty kontrolnej. Ważne, osoby z cukrzycą, kobiety w ciąży lub karmiące piersią powinny skonsultować ten nawyk z lekarzem. Zacznijcie od 12-godzinnego okna i stopniowo je wydłużajcie. Aby zwiększyć efektywność, pijcie dużo wody, minimum 2 litry dziennie. Pozwala to na efektywniejsze usuwanie toksyn, które uwalniają się podczas autofagii. Nawyk drugi. Trening interwałowy o wysokiej intensywności HIIT. Tradycyjne ćwiczenia aerobowe są dobre, ale HIIT działa na poziomie molekularnym w sposób, którego długie sesje cardio nie potrafią naśladować. To jak naciśnięcie przycisku reset dla waszych komórek. HIIT polega na krótkich, intensywnych wysiłkach przeplatanych krótkimi okresami odpoczynku. Badania z Norwegian University of Science and Technology wykazały, że zaledwie 4 minuty intensywnego wysiłku mogą zwiększyć produkcję mitochondriów o 30% w ciągu 6 tygodni.
Podczas intensywnego wysiłku wasze mięśnie produkują miokinę, hormony, które działają jak naturalne odmładzacze, redukujące stan zapalny i stymulujące odnowę komórkową. To trochę jak wysłanie sygnału alarmowego do całego organizmu. Przygotuj się na wyzwanie, zregeneruj się, stań się silniejszy. Nie musicie być sportowcami. Pani Krystyna, 65-letnia bibliotekarka, nigdy nie ćwiczyła regularnie. Zaczęła od 30-sekundowych intensywnych marszów, przeplatanych 90-sekundowymi spokojnymi spacerami, powtarzając to przez 10 minut. Po 3 miesiącach jej poziom cukru we krwi spadł do normalnego zakresu, a wiek biologiczny zmniejszył się o 5 lat. Zacznijcie od czegoś prostego. 20 sekund szybkiego marszu lub energicznego wchodzenia po schodach, następnie 60 sekund odpoczynku. Powtórzcie to 4-6 razy, 2 razy w tygodniu. Z czasem możecie zwiększać intensywność. Uwaga! Osoby z problemami kardiologicznymi powinny skonsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem HIIT. Aby wzmocnić efekt, ćwiczcie na czczo pod koniec okresu postu. Badania z Uniwersytetu w Leuven pokazują, że taka kombinacja może zwiększyć spalanie tłuszczu o 20% i znacząco wzmocnić efekt odmładzający. Nawyk trzeci. Ekspozycja na zimno. Może to brzmieć nieprzyjemnie, ale krótkotrwała ekspozycja na zimno działa jak biologiczny przełącznik młodości w waszym organizmie. Kiedy poddajemy organizm kontrolowanemu stresowi termicznemu, uruchamiamy produkcję białek szoku cieplnego i brązowego tłuszczu. Te białka działają jak mechanizmy naprawcze dla uszkodzonych komórek, podczas gdy brązowy tłuszcz przyspiesza metabolizm i wspomaga redukcję stanu zapalnego. Badania z Uniwersytetu w Maastricht pokazują, że regularna ekspozycja na zimno może zwiększyć wydajność mitochondriów o nawet 40% w ciągu 10 dni. To jak doładowanie baterii komórkowych. Jak to wdrożyć? Zacznijcie od prostego nawyku kończenia codziennego prysznica 30-sekundowym zimnym strumieniem. Możecie stopniowo wydłużać ten czas do 2-3 minut. Alternatywnie, zanurzenie twarzy w zimnej wodzie na 30 sekund stymuluje nerw błędny i daje podobne korzyści. Pan Zbigniew, 70-letni emerytowany nauczyciel, skarżył się na chroniczne bóle stawów. Po 2 miesiącach codziennych zimnych pryszniców mógł odstawić leki przeciwbólowe po raz pierwszy od 10 lat. Początkowo myślałem, że to szaleństwo, przyznał.
Teraz nie wyobrażam sobie dnia bez tego orzeźwiającego rytuału. Oczywiście, osoby z zaawansowanymi chorobami serca powinny skonsultować ten nawyk z kardiologiem. Nawyk czwarty. Głęboki sen i techniki relaksacyjne. Sen to najbardziej niedoceniany odmładzacz. Podczas głębokiego snu, szczególnie fazy NREM, mózg uwalnia hormony wzrostu, które naprawiają tkanki, regenerują mięśnie i wzmacniają układ odpornościowy. Badania z Uniwersytetu w Chicago wykazały, że nawet jedno ograniczenie snu do 4 godzin może przyspieszyć biologiczne starzenie o 1-2 lata. Z drugiej strony, konsekwentnie dobry sen może wydłużyć telomery i zredukować markery stanu zapalnego o 30%. Klucz do głębokiego snu to regularne godziny zasypiania i budzenia się, nawet w weekendy. Dodatkowo medytacja lub technika 4-7-8. Wdech przez nos na 4 sekundy, zatrzymanie powietrza na 7 sekund, wydech ustami na 8 sekund. Wykonanie 4 takich cykli przed snem zwiększa produkcję melatoniny i przyspiesza zasypianie. Pani Halina, 59-letnia księgowa z chroniczną bezsennością, po zastosowaniu techniki 4-7-8 i regulacji rytmu dobowego zauważyła dramatyczną poprawę jakości skóry i poziomu energii w ciągu zaledwie 3 tygodni. Ludzie pytają, czy zrobiłam sobie jakiś zabieg, śmieję się. A ja po prostu zaczęłam dobrze spać. Aby zmaksymalizować efekty tych 4 nawyków, warto je łączyć. Oto jak może wyglądać idealny dzień odmładzający. Wstajesz o stałej porze, zaczynasz od zimnego prysznica, pierwszy posiłek jesz o 10:00, wykonujesz 10-minutowy trening HIIT przed południem, ostatni posiłek kończysz o 18:00, a wieczorem praktykujesz technikę oddechową 4-7-8 przed snem. Co ważne, te nawyki działają synergistycznie, razem dają znacznie lepsze efekty niż osobno. Badania z Uniwersytetu w Stanford pokazują, że łączenie postu przerywanego z HIIT może zwiększyć produkcję czynników odmładzających nawet o 60% w porównaniu do stosowania tych metod oddzielnie. Moi pacjenci często pytają, jak szybko zobaczą efekty. Pierwsze zmiany zauważycie już po 2 tygodniach. Lepszy sen, więcej energii, jaśniejszy umysł. Pełne efekty odmładzające widoczne są po około 3 miesiącach. Pamiętajcie, że nie chodzi o perfekcję, ale o konsekwencje. Nawet wdrożenie 2 z tych nawyków może znacząco obniżyć wasz biologiczny wiek.
Wracając do pani Anny, po roku stosowania wszystkich czterech nawyków, jej biologiczny wiek jest o 14 lat niższy od metryki. Doktorze, powiedziała podczas ostatniej wizyty, czuję, że dostałam drugie życie. Mam więcej energii niż moje dorosłe dzieci. Zachęcam Was do wypróbowania tych nawyków już dziś. Rozpocznijcie od jednego, który wydaje się najłatwiejszy i stopniowo dodawajcie kolejne. Wasze komórki zaczną proces odmładzania od pierwszego dnia. Pamiętajcie, nigdy nie jest za późno, by zacząć odmładzać swój organizm. To wasza osobista podróż do biologicznej młodości. Dziękuję za uwagę. Jestem dr Marek Nowak. A jeśli ten film był dla Was wartościowy, proszę, podzielcie się nim z bliskimi. Do zobaczenia w kolejnym materiale, gdzie omówimy naturalne metody wzmacniania odporności.